T V Podkarpacie kropka P L.
W sanockim przedszkolu numer trzy zorganizowano Dzień Jabłka. Kolorowe wycinanki, liczne zabawy i przygotowane inscenizacje miały podkreślić rolę owoców i warzyw w codziennym jadłospisie.
Proponujemy dzieciakom zawsze w naszych jadłospisach owoce w formie i już w jakiś sposób przetworzonej, bo są to jakieś wypieki, są to różne sałatki, surówki, soki, ale też podajemy dużo owoców na surowo. Uczymy dzieci tego, żeby te owoce towarzyszyły im i warzywa na co dzień.
Bohaterem było jabłko. No właśnie, a co to w ogóle za owoc? Jak smakuje?
Dobre. Dobre.
Tak?
Dobre.
Smakują wam? A dlaczego? Co w nich takiego wyjątkowego?
Yy, że jest smaczne jabłuszko i jest yy, zdrowe. Jest okrągły i czerwony. I go trzeba umyć.
I jakie jeszcze mogą być kolory tego jabłka? Jakie jabłko jest fioletowe na przykład?
Zielony, zielony, zielony. Żółty, czerwony i zielony. Są tylko czerwone, żółte i zielone. Zielone.
Wszystkie dzieci dobrze wiedzą, że z jabłek można zrobić...
Szarlotkę.
I co jeszcze?
Sok z jabłek. Yy, dżem.
Sanocka Trójka kładzie duży nacisk na zdrowe żywienie przedszkolaków. Wartości i postawy przyswojone przez dzieci na tym etapie rozwoju mogą okazać się niezwykle ważne w dorosłym życiu.
Ja mam nadzieję, że to w jakiś sposób właśnie y, zabawowy, bajkowy, radosny y, w trakcie pląsów, tańców, y, to y, przekazywana wiedza y, oddziaływuje na, na nasze maluchy, że one po prostu to pamiętają.
Zęby kości lepiej rosną, kiedy je dostają wiosną. Zjesz je z rybą, jajkiem, mlekiem, na krzywicę D jest lekiem.
T V Podkarpacie kropka P L.